Zapraszamy Was na wydarzenie, ale nie tradycyjną konferencję, lecz drugą antykonferencję CSR. Na najważniejszym spotkaniu liderów i liderek CSR w 2014 roku. Będziemy mówić o tym, co najważniejsze dla społecznej odpowiedzialności biznesu, trendach CSR, roli pracowników, budowaniu partnerstw, mierzeniu efektywności, łańcuchu dostaw, zrównoważonych miastach, angażowaniu interesariuszy, innowacjach społecznych i ekologii przyszłości. Na antykonferencji będziemy Was inspirować, zarażać pomysłami i nowymi koncepcjami, a także dostarczymy rzetelnej wiedzy i góry pomysłów. Nie tylko my, będą przede wszystkim liderzy i liderki CSR, a także innowatorzy społeczni, aktywiści miejscy, pracownicy organizacji pozarządowych, ludzie, którzy na co dzień realizują niesamowite rzeczy w biznesie oraz na styku biznesu i społeczeństwa obywatelskiego. Co więcej, wszystkie dyskusje i wnioski podsumowane będą przez sketchnoterów. Dzięki temu zobaczycie jeszcze więcej takich rysunków jak te, które właśnie oglądacie. A nawet jeszcze lepsze. Zapraszamy Was na drugą antykonferencję CSR. Zapisz się przez stronę fob2014.odpowiedzialnybiznes.pl. To już 15 października w Warszawie, w Domu Towarowym Braci Jabłkowskich. Na drugą antykonferencję CSR zapraszają Forum Odpowiedzialnego Biznesu oraz partnerzy, patron i patroni medialni wydarzenia.